Strzał piąty to będzie strzał podkręcony. Celujemy sobie w okienko, piłka powinna być mocno podkręcona i zarysować ładny łuk w powietrzu. Niezły strzał, górna część bramki, piłka podkręcona, można to zaliczyć. Próba druga. Mało brakowało, ale ładny strzał, myślę, że też możemy go zaliczyć. Próba trzecia. Piękne okieneczko, jak najbardziej zaliczamy i przechodzimy do kolejnego uderzenia, jakim będzie rabona. Tutaj uderzamy piłkę z takiego krzyżaka. Chcemy trafić w górną część bramki. Zaczynamy. Ładny strzał, słupeczek, ale próbę można zaliczyć. Czas na strzał drugi. Tym razem poprzeczka, ale ładny strzał, zaliczamy. Próba trzecia. Bardzo mało brakowało, piękne uderzenie. Zaliczamy 3 na 3, ale było tak blisko, że trzeba to trafić. Jest brameczka, rabona jak najbardziej zaliczona, były ładne strzały. Strzał numer 7, knuckleball. Staramy się trafić w górną część bramki, najchętniej w okienko. Piłka powinna lecieć właściwie bez obrotów. Zobaczymy, jak to pójdzie. Pierwszy strzał bardzo ładny, słupeczek. No trzeba to zaliczyć. Próba numer 2. Tym razem piłka trochę zeszła, poleciała w dół. Nie zaliczamy. Strzał numer 3. Tym razem nad bramką, piłka ładnie leciała, ja bym to zaliczył, ale zrobimy sobie jeszcze jedną próbę. To była piękna brameczka. Ale musiałem tu wykonać trochę więcej prób. I tak to wygląda. Większość strzałów poszło bardzo dobrze. Nad trivelą i knuckleballem można jeszcze trochę popracować. Jakie strzały wy już umiecie wykonywać? Dajcie znać na dole w komentarzach.